Cześć moi drodzy, z tej strony Trener Do Celu z Pasją. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam bardzo dobre, skuteczne ćwiczenia na barki, czyli mięśnie naramienne. Przedstawię Wam moje aktualne top pięć na właśnie barki. Zapraszam do oglądania. Moi drodzy, najukochańsi widzowie, w dzisiejszym materiale przedstawię Wam pięć bardzo dobrych, skutecznych ćwiczeń na barki, ale od razu podkreślam, że nie powinniście wykonywać wszystkich pięciu ćwiczeń na jednym treningu. Ogólnie nie polecam trenować barków raz w tygodniu. Najlepiej, jeżeli byśmy rozłożyli te ćwiczenia na dwie, trzy sesje treningowe w skali e, siedmiu dni, gdzie wykonamy na jednym treningu dwa, maksymalnie trzy ćwiczenia. Pamiętajmy, że staw ramienny pracuje przy wielu ćwiczeniach. Ogólnie barki pomagają przy klatce piersiowej, pomagają przy plecach i nawet przy treningu ramion, więc nie przesadzajmy z ilością ćwiczeń na mięśnie naramienne. Warto też podkreślić, że możemy podzielić obręcz barkową na trzy podstawowe aktony. Jest to akton przedni mięśni naramiennych, akton środkowy oraz oczywiście popularny tył barku. I od razu zaznaczam, że w tym treningu nie ma stricte mocno izolowanego ćwiczenia na przód barku. Dlaczego? Ponieważ właśnie ta część barków pracuje mocno przy treningu klatki, kiedy wyciskamy sztangę czy też hantle lub na maszynie, kiedy wykonujemy rozpiętki czy też pompki na ziemi czy na poręczach. Także często ten akton przedni jest wręcz przetrenowany. My powinniśmy bardziej skupić się nad aktonem środkowym i oczywiście popularnym tyłem barku. Ale do rzeczy, po odpowiedniej rozgrzewce, kiedy jesteście już gotowi, kiedy te stawy są rozgrzane, proponuję pierwsze ćwiczenie, bardzo skuteczne. Przede wszystkim mamy tutaj ustabilizowaną pozycję ciała, gdzie nie musimy tak bardzo napinać tłoczni brzusznej, czyli swojego brzucha. Nie musimy aż tak idealnie pracować tutaj plecami, ponieważ siedzimy na wygodnym siedzisku i wyciskamy niezależne uchwyty maszyny typu hammer. Oczywiście o ile takie macie na swojej siłowni. Ja fantastycznie tutaj wyczuwam przedni i środkowy akton mięśni naramiennych, mocno pchając rączki e, maszyny do góry, mogę popracować lewym i prawym barkiem. Co się dzieje, kiedy mam za duże ciężary, kiedy już nie mogę? Bezpiecznie mogę wyjść z maszyny, nic się nie stanie, nie muszę tutaj zarzucać ciężaru na siebie, jak w przypadku hantli czy też sztangi. Pozycja siedząca gwarantuje stabilne ułożenie ciała. Oczywiście nie pogłębiajcie lordozy i polecam tutaj trzy serie po dwanaście powtórzeń i zwróćcie uwagę na to, że ławka, a konkretnie ta maszyna jest ustawiona pod takim kątem siedemdziesięciu stopni, jeśli chodzi o oparcie naszych pleców. Kiedy oprzemy się równo w ułożeniu takim dziewięćdziesięciu stopni, czyli pod kątem prostym, to te ramiona mocno będą tutaj jakby obciążone, tak? A my chcemy lekko je wysunąć przed siebie, pracować w płaszczyźnie łopatki i wtedy barki będą fantastycznie pracowały. E, oczywiście część obojczykowa klatki piersiowej również, czyli ta część górna. Także mamy dwie pieczenie na jednym ogniu. Pamiętajcie, nie musicie prostować na maksa swoich e, łokci. E, oczywiście triceps będzie tutaj zaangażowany, ale pracując barkami schodzimy odpowiednio do wysokości co najmniej uszu i wyciskamy do góry, ale unikajcie tutaj przede wszystkim przeprostów w stawach łokciowych. Nadgarstki są przedłużeniem przedramion i staracie się, aby łokieć był w jednej linii, oczywiście prostej cały czas, nie przesuwał się na boki, nie uciekał na lewo, na prawo, nie wyginał się, bo wtedy ćwiczenie będzie po prostu niebezpieczne. Drugim ćwiczeniem będzie już ruch stricte na akton środkowy mięśni naramiennych i będzie to ćwiczenie o nazwie wznosy ramion do boku, wznosy ramion bokiem, które oczywiście możecie wykonać na fantastycznej maszynie, która gwarantuje stałe napięcie mięśniowe nawet na dole, czego nie mamy w przypadku ćwiczeń z hantlami, kiedy unosimy ramiona do boków. Pamiętajcie, że zarówno wyciskanie na maszynie możecie zastąpić hantlami po prostu, jak i wznosy na maszynie również możecie zastąpić e, popularnymi sztangielkami. W pozycji siedzącej nie będziemy raczej oszukiwać swoimi nogami, bo również tutaj ustabilizujemy swoje ciało. Łokcie mamy wysunięte lekko przed siebie, przed tułów. Naszym zadaniem jest przy zablokowanych łokciach, ale nie na przeprostowanych, przy lekko zgiętych, unoszenie ramion do boku, mniej więcej do kąta dziewięćdziesięciu stopni względem ramię tułów, czyli na wysokość barków, może nieco wyżej, ale wtedy troszkę włączą się kaptury. Trzy serie po piętnaście powtórzeń i tutaj pracujemy głównie nad aktonem środkowym, który zawsze potrzebuje konkretnego bodźca. Oczywiście akton przedni delikatnie również tutaj popracuje. Uwielbiam tą maszynę, ponieważ cały czas bez przerwy, bez, bez sekundy po prostu pauzy czuję mocne napięcie w mięśniach naramiennych, ale słuchajcie, jeżeli takowej maszyny na siłowni nie macie, po prostu wykonajcie to ćwiczenie w pozycji siedzącej z hantlami. Starajcie się tylko w miarę utrzymywać stałe napięcie mięśniowe. Kiedy stoicie, często oszukujecie machając biodrami, machając nogami. Tego nie róbcie. Możecie delikatnie również pochylić tułów do przodu, żeby jeszcze lepiej w płaszczyźnie łopatki aktywować mięśnie naramienne. Przechodzimy do trzeciego ćwiczenia, gdzie zainteresujemy się już głównie tyłem barku, tą strefą, która jest tam z tyłu i z naszymi plecami często mylimy właśnie ten tył barku. Jeżeli chcecie go angażować, to pamiętajcie, nie musicie mocno ściągać łopatek do siebie. Na maszynie typu odwrotny butterfly, odwrotne rozpiętki, trzy serie po piętnaście powtórzeń. W ułożeniu ramion na wysokości naszej obręczy barkowej możemy fantastycznie popracować nad właśnie tą częścią mięśni naramiennych. Nie zakładajcie tu dużego ciężaru, ustabilizujcie pozycję ciała, znów wykonujecie to ćwiczenie na siedząco, żeby jeszcze mocniej stricte wyizolować ten tył barku. Łokcie zablokowane, ramiona dość wyprostowane, ale nie przeprostowane, co ważne. I odwodzicie ramiona mniej więcej do linii tułowia, mocno akcentując pracę tylnej strefy mięśni naramiennych. Nadgarstki zablokowane, skupienie, koncentracja i naprawdę możecie tutaj fantastycznie angażować tą część grzebieniową mięśni naramiennych. Jeżeli łopatki mocno ściągniecie, jeżeli założycie duży ciężar, to niestety mięsień czworoboczny przejmie tutaj większą, lwią część pracy. Trzy serie po piętnaście powtórzeń i mamy zaliczony tak zwany rear delt. Dobra, przechodzimy do kolejnego ćwiczenia, czwartego, i będzie to stricte ruch na znowu akton środkowy mięśni naramiennych i będziemy wykonywać tutaj, że tak powiem, trochę jednorącz unilateralnie wznosy ramienia z linką wyciągu, tak, ale jednorącz, czyli lekko pochylając się do boku, ale stabilizując swoją pozycję stojącą, chwytamy linkę wyciągu z takim uchwytem typu jednorącz. Możemy też założyć sobie opaskę w okolicy nadgarstka, żeby nie męczyć chwytu, i unosimy ramię, utrzymując cały czas stałe napięcie mięśniowe. Na wyciągu, na stosie nie może być założony ogromny ciężar, żebyśmy tutaj nie szarpali. Znowu łokieć jest zablokowany, ale nie przeprostowany, nie zginamy go za bardzo, w trakcie ruchu również go tutaj nie wykręcamy. Stabilna pozycja ciała i raz, Po razie aktywujemy środkowy akton. Trzy serie po dwanaście powtórzeń, następnie zmieniamy stronę i znowu wykonujemy odpowiednią ilość powtórzeń. Popracujemy tu raz nad lewym, raz nad prawym barkiem. Środkowy akton ma być po prostu w ogniu. No dobra, i przechodzimy do ostatniego ćwiczenia, które myślę, że Was zaskoczy i będą to tak zwane kubańskie rotacje z wyciskaniem. Ja nazywam to ćwiczenie po angielsku Cuban Press Rotation, tak? Trzy serie po dwanaście powtórzeń w leżeniu na ławce. Chwytamy, uwaga, małe hantelki, naprawdę tutaj dużych nie dacie radę e, wyciskać, rotować stawem ramiennym. To ćwiczenie już stricte wzmocni wasze rotatory barków, wzmocni po prostu wasze barki, które mają być też zdrowe, nie tylko silne, nie tylko wyrzeźbione, nie tylko duże w przypadku facetów, ale przede wszystkim zdrowe i mają wytrzymać całe wasze życie treningowe. Co tutaj robimy? Wpierw przyciągamy hantelki do góry, e, aktywując tylny akton, następnie tylny akton, następnie rotujemy stawy ramienne do góry i wyciskamy hantle lekko do boków, przytrzymujemy na chwilę i powracamy do dołu. Znowu powtarzamy ruch, trzy serie po dwanaście powtórzeń i w takich rotacjach naprawdę poczujecie ogień w waszych mięśniach naramiennych. Naprawdę uważam, że to ćwiczenie poprawia mobilność w stawach ramiennych i w ogóle dba o bezpieczeństwo barków, o ile oczywiście wykonujecie je przy odpowiedniej technice. I tak naprawdę te pięć ćwiczeń gwarantuje aktywację barków z każdej strony, tył, przód, środek, wszystko tutaj popracuję. Podzielcie to w skali tygodnia. Polecam dwa ćwiczenia wykonywać na jednym treningu, maksymalnie trzy, dwa, trzy razy w tygodniu. Rozłóżcie sobie to odpowiednio w zależności od tego, jakim systemem treningowym trenujecie i możecie cieszyć się fantastycznymi, wyrzeźbionymi, wspaniałymi, zdrowymi, mocnymi barkami. Dajcie znać, jakie są wasze ulubione ćwiczenia na mięśnie naramienne, czy w ogóle trenujecie barki, czy raczej traktujecie je po macoszemu. Pamiętajcie również, że barki pracują przy wielu innych ćwiczeniach na plecy, na klatkę w szczególności i nawet na ramiona, więc nie ma co przesadzać tutaj z ilością e, ćwiczeń. Zgłaszajcie się po indywidualnie ułożone, dopasowane pod Was plany treningowe. Zachęcam do współpracy. Zaglądajcie na moje social media, TikTok, Instagram, Facebook Trener Do Celu z Pasją. Łapkujcie ten materiał, zostawiajcie kciuki, subskrybujcie kanał, udostępniajcie ten materiał, aby każdy wiedział, jakie najlepsze ćwiczenia na barki yy, powinien wybierać do swojego planu treningowego. Dziękuję za uwagę, dziękuję, że jesteście ze mną. Do Celu z Pasją. Cześć!